Niedziela, poniedziałkowy poranek. Niedziela, poranek niedzielny, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomy dni tygodnia, to jest Attila Total War z modyfikacją Medieval Kingdoms 1212, cotygodniowy mini-maraton, pierwszy z trzech dzisiejszych odcineczków. Mam nadzieję, że wyspani, wypoczęci, kościółek, synagogi, meczety niedzielne zaliczone. Możemy przejść do Total Krinie. No dobra, zając, uspokój się. Szybka bitewka, w sensie większość jednak chce zobaczyć, jak działają trebusze. No tutaj no przyjdziemy i no, wyjaśnimy te śmieszne milicje kupieckie. Przypomnę, że gramy naszymi Anglikami, biegamy i plądrujemy właściwie anglosasko-normańskimi najeźdźcami biednych Francuzów, którzy mają Enzik, ale to mniejsza. Stoczmy bitwę. Ej, podobają mi się te nazwy. Żbiczki Jana, Wola Kajzera, Świat Zbawienia. Piękna nasza armia. Większość bitwy wytnę, chcę po prostu zobaczyć, jak działają trebusze. I planuję chyba dzisiaj uda się zakończyć całość, bo wyszedł update, w sensie wyszedł update, no wyszedł update do modyfikacji Great Warowej, do Napoleona. Ja ją sobie przetestował. A tutaj już de facto, no to co chcieliśmy zrobić, osiągnęliśmy, tak? Prawie osiągnęliśmy, ale to jeszcze zobaczymy. Przede wszystkim trzeba Francję zjednoczyć. Bitwa o Toruń. Ej, my gdzieś w Niderlandach walczymy, nie? Sorry, jestem taki niewyspany. Bitwa o Toruń. <laughs> Bitwa o Toruń. No dobra, to są nasze piękne trebusiki. Piękne trebusiki, które widzę, że się naciągają. Poczekaj ta, poczekaj ta. Zatrute pociski, od razu mi się kojarzy, co oni machają, zdecydujcie się. Od razu mi się przypomina ten, nie Crusader Kings, tylko Twierdza Krzyżowiec. Pamiętacie, jak tam strzelało się tymi? To jedyna rzecz, którą kojarzę z Twierdzy Krzyżowiec, że jak ładowałeś te krowy, one leciały i one takie wybuchały takim zielonym dymem. Śmieszne było. No dobra, ja bym chciał na przykład wieżyczka rozwalić. Pokaż tego wieżyczka. Szkoda, że nie ma bitwy nocnej, bo płonące pociski bitwą. Jebło, to jest 8 trebuszów. Zobaczymy, ile trafi. Trafiły 2. Na 8 trafiły 2. No, pocisków mało. Nie, chyba się nie opłaca tego używać. Kompletnie. Jeżeli na 8 pocisków trafiają 2 w jebutną wielką wieżę przy tym, no to trochę szkoda. Dobra, drugie podejście. <laughs> Ten to w ogóle się odbił. No tak szału to nie robi, nie robi szału, panowie. A dajcie płonące pociski, zobaczymy wybuchowe, zwykłe, płonące, płonące, płonące. Ale nie, już uszkodzenia. Ej, 2, 2, 4 razy trafiliśmy i to jest prawie w całości uszkodzone. O kurde. O kurde. Spoko. Pokaż płonący pocisk. Give me płonący pocisk. No nie ma bitwy nocnej. Powinna być scena z tego.
Jeden trafiony, idealnie na górę jak pochodzień podpalony. Powinna być scena z tego. Król ten film się nazywał? O Henryku V i bitwie o tym Agincourt. Zajebista jest ta scena z tego, jak atakują tą pierwszą francuską fortecę tymi trebuszami. Piękna sprawa. No załaduj jeszcze raz. Jeszcze raz, bo się nie napatrzyłem, gdzie te trebusze są. Ja nie widzę tych trebuszy stąd. A tam są. Za krzakiem ukryte. Lecą. Zium, zium. Pięknie. Ile trafi? Ej, no teraz to zając w szoku. Tylko chałupy niszczycie. Dobra. Hold a fire, załaduj mi krówki i krówkami teraz spróbuj tu jebnąć. Znaczy strzelić, chciałem powiedzieć. A ta armia może w sumie podejść sobie. I ta druga armia też może tu podejść. Mamy tylko dwa... A my nie mamy żadnych machin oblężniczych? Żadne te się nie zbudowały jeszcze? Aha. No to spróbujemy wyłomem wejść. Lecą krowy! Krowy lecą! Lecą krowy! Ziu! <laughs> To coś im zrobiło? Nie wiem, czy mi to coś zrobiło. Dobra, śmieszki śmieszkami. Krowy, krowy zostawiamy. My musimy jakoś zrobić dziurę w murzu, żeby tu wejść. Bo zając całej swojej mądrości nie zrobił żadnych machin oblężniczych. Tu, proszę państwa, teraz w repertuarze pociski wybuchowe. No, ej, fajne, fajne. Trafiliście nawet. Nawet trafili. Co prawda zabili tylko 15. Mało amunicji w tym jest. Bardzo mało amunicji. Nie wiem, czy da się jakoś zupgrade'ować liczbę pocisków, no bo jeżeli oni mają oddać przy takim oblężeniu, nie wiem, z 8 salw oddadzą? Tak trochę lipa. Zrobiliśmy dziurę w murzu. Fajna miazga. Zrobiliśmy dziurę w murzu, także jest podejście. Ale zużyliśmy praktycznie całą amunicję, także resztę wybuchowych pocisków wrzucimy sobie tutaj w środeczek. Wrzucimy sobie w środeczek, a piechota myślę, że może powoli podchodzić. O Jezu, ale to będzie rzeź przy tym jednym podejściu. Za mało amunicji, zdecydowanie za mało amunicji jak dla mnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, powinno być więcej. Pokażę jeszcze, jak tylko te wybuchowe pociski będą masakrować piechotę. A co to za rodzaj formacji? Halo? Bo możecie mi wytłumaczyć, powiecie mi na przyszłość, jak ustawić taką formację, nie wiem, to jest defensywna, ofensywna, co to za kolejka do żabki po ostatnie monsterki? Dobra, panowie, lecicie. Lecicie naprzód, wbijamy się. Możesz na siłę przejść. Dobra, czy te trebusze podeszły, bo mamy ostatnie pociski, dobrze się rozstawcie i chciałem tutaj w ten środek walnąć. Ura, wchodzimy, no. Poważnie, jakbyśmy mieli więcej amunicji w tych trebuszach, za mało, bo praktycznie 3/4 A to są dwa oddziały trebuszy. Zużyliśmy na to, żeby zrobić tu wyłom, nie? Także no tak średnio. O, dobra, lecą, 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 lecą. Jeden ostatnich, wybuchowe pociski. I. O, ale pięknie. O, tak. Ty, dobre, dobre. Dobre, to akurat spoko, to mi się podobało. Jakie damage zrobiliście? No, powiedzmy, jak na takie pociski, to zając zadowolony. Tylko jakby było więcej, do niszczenia murów to się nie opłaca, bo mega dużo pocisków ci schodzi, ale strzelenie w piechotę nawet fajne. Wiecie, co jest fajne? Że oni tu wszyscy przyszli, powstrzymać mi ten wyłom, tak wiem, FPS-y umierają, i ustawili się bokiem i tyłem do moich łuczników. Ja po prostu stoję i sobie w nich strzelam. Pytanie, czy mi piechota wytrzyma, ale <laughs> łucznicy ich dziesiątkują. Dosłownie. Zobaczcie, co się dzieje. I wiecie, co ja mogę zrobić? Mogę zrobić, to będzie trochę ryzykowne. Ale jakbyś ty strzelił tu, a ty byś strzelił tu. I jakby to siadło przy tych wybuchowych pociskach. To jest jakie to piękne. O, cały zapas amunicji. No dobra, ten może wleciał w naszych, ten wleciał idealnie, ten w ogóle nie trafił. No, powiedzmy, wystrzelamy ich. Jezus, jak to pięknie masakruje. Ty masz jeszcze jeden strzał. Halt, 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 nie strzelaj, to trzeba lepiej wykorzystać. Trzeba lepiej wykorzystać. O, widzę, że żbiczek za mury wyszedł. Byłaby szkoda, jakby ktoś go kawalerią rozjechał.
Patrzcie na
FPS-y, podziwiajcie piękno rzezi. Dosłownie piękno rzezi. Pewnie automatycznie przy trzech armiach byśmy bez strat to ponieśli, ale chciałem przetestować trebusze, tak? Czy wy uciekacie? Tak, wy uciekacie. Czekajcie, bo moi łucznicy bardziej strzelają po naszych niż po swoich. Dobra, został ostatni pocisk. Ostatni pocisk, w sensie ostatni strzał. Kurde, nie wiem, gdzie go walnąć. W tych kuszników? Weźcie się jakoś ładnie zgrupujcie. O, a może tu? O, tutaj, tutaj, tutaj. Tą kawalerię. Znaczy tu jest, byśmy się przerżnęli. A nasza najsłabsza piechota, w sensie to z mieczorami w takich ilościach nawet jest dobra. <laughs> Sobie się wlewamy w ich. O, leci, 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 leci. Fajnie, że w naszych trafiłeś. Masz jeszcze strzał? Nie. Okej, ostatni poleciał w naszych. Typowe. Typowe szczęście zająca, nie? Typowe. No powiem wam, że gdyby nie FPS-y... Jezus, ale te ładne spódniczki miały te konie. Gdyby nie FPS-y, to bitwa naprawdę piękna. A wy gdzie uciekacie? Gdzie wy uciekacie, dzbany jedne? Gdzie wy biegniecie? Ale gdzieś biegną, dobra, mniejsza. No ładnie, ładnie. Powiem wam, że ci łucznicy angielscy to jest taki sztosik. Jest taki sztosik, kiedy nas przeciwnik tutaj zablokował. Za każdym razem, gdzie się tłukliśmy, to ci łucznicy po prostu jak wy samuraj gatlingami, dosłownie, ja chcę zobaczyć statystyki. Cyk! Inżynier machin oblężniczych achievement, poważnie, do niszczenia murów i tych zabudowań to trebusze się nie nadają, bo mają po prostu za mało amunicji. Ja miałem aż dwa oddziały.
Czyli dwa sloty w armii poświęciłem na te trebusze, ale do trafiania w jednostek te wybuchowe pociski prima sorci. Klasycznie, klasycznie, zobaczcie, szkoda, że nie mam zawsze pokazanych wszystkich armii, tylko mamy tą pierwszą główną, bo tam były jeszcze dodatkowe oddziały łuczników. Ale zobaczcie, ile ci łucznicy zrobili, oni stali pod murami, cały czas strzelali. No te pierwsze oddziały, które wchodziły, też sporo pozabijały mimo wszystko. Trebusze coś tam zrobiły, one oddały chyba tylko jedną, dwie salwy w piechotę, bo resztę poszło w mury. Także na mury się nie opłaca, ale w piechotę można strzelać jak najbardziej. Cyk, i jeb, i ostrzem, zarąbiście, nice. A ci nasi szpiedzy patrzą. Straty, no w sumie tylko te trzy oddziały poniosły straty tak naprawdę z tamtych, no ci jeszcze weszli do walki, ci nawet nie zdążyli, ten to samych łuczników ma. <laughs> Sobie samych łuczników, dobra, nice. Piękne zwycięstwo, okupację poproszę.
Ready for battle.
Zajęliśmy Flandrię, jest, Flandria zajęta. Dalej w HR chyba iść nie będziemy. Tu jest Dijon, Lyon, Wieny, Marsylia, Montreal, Toulouse. Coś takiego jeszcze, takie Tour de France chcemy sobie zrobić. Jedną turę myślę, że... O, widzę, że tutaj też jest zaraza, pięknie. Jedną turę możemy sobie tutaj poczekać.
We hunger for battle.
Tak myślę, coś da się tutaj zwerbować? Da się zwerbować. Dorekrutuj dwie tury.
Look to the defenses!
Rekrutuj piechotę.
Are you ready to serve?
Rekrutuj piechotę. Ile mamy pieniążków? My mamy pieniążków. Co to jest? Kościelna domena, młyn kuźniczy, miejsce treningowe, chlewnia. O, szału to nie robi. Użyć nie stać mnie na naprawę tego wszystkiego. Okej, fajnie.
Ready for orders.
A ty awansowałeś, Biczku, co ty dostałeś? Ty jesteś zasięg ruchu na mapie kampanii. Dzięki za podpowiedź, że autorytet daje zadowolenie w miastach. To się przyda, bo to jest dodatkowe dwa zadowolenia z tego, co wykminiłem, można dostać. Dobrze wiedzieć, szkoda, że nie jest opisane. Zając by na to nie wpadł. Jak tam nasze te? Tu jest 6 zadowolenia, tu żyjemy, tu już na plusik wychodzi, tu są szczęśliwi, tu minus 2, ale jeszcze mamy trochę czasu. Colchester się ogarnia, Londyn się ogarnia, Bristol się ogarnia. Możliwości werbunkowe, nope, to mi nic nie da. No dobra, no to co, chyba kończymy turę. A w następnej zaatakujemy, dobijemy biedną Francję, która mimo Enzigu jakoś sobie radzi. O, jest ta Burgundia, będzie brzydka granica. Ta Burgundia za bardzo wchodzi w HR, byśmy wtedy musieli aż potąd pocisnąć. Nie no, nie przesadzajmy. Toulouse mamy jakieś prawa handlowe? Mamy. Potem trzeba będzie to pousuwać. Ale dobra, wyrąbane. Koniec tury. <laughs> Zjedliśmy jego sąsiada, ten co przychodzi z umową handlową. Dobra, Żbiczku. My dalej w HR wchodzić nie będziemy, więc jak najbardziej przyjmiemy twoją propozycję handlową i będziemy nasze owieczki za twoje To oni w Holandii wpierdzielają. Twoje ciasteczka z marihuanem będziemy wymieniać za nasze owcze skórki. Cykl życia, Izabela, London Sussex, szlachecki potomek, David Joanna, jedna lojalność. Mówi się też, że mogę zabezpieczyć lojalność, ale chłop jest zarządcą i co? Prowincję mi zbuntuje? Jak ten, bo on jest jako zarządca Paryża, jako namiestnik. I jak on się zbuntuje przy tej chwiejnej lojalności, to co? Tracę całego state'a? Trochę smutne by było. Koszty naprawy są przerażające. No, idealnie starczyło na wszystko. Daj naszych szpiegów. Pójdziemy sobie do Gion. Jeszcze jedną turę poczekałem, bo i tak jest zima. W międzyczasie się zrekrutują te oddziały, a te, które brały udział w szturmie, się jeszcze troszeczkę odnowią. Jeszcze troszeczkę się odnowią. Ty się zrekrutujesz, dorzucisz te trzy oddziały, spoko. Ej, ale bardzo dobre to jest. Ci łucznicy jak stoją pod murach, ustajesz ich w luźnej formacji, to dosłownie karabinarz nawet przeżynają wrogie oddziały. Także najsik. Pytanie, czy ja technologią mogę jakoś zupgrade'ować amunicję tych trebuszy. O kurde, ty, na podbój Dijon to ja się trochę spóźniłem. Czy to są Szwajcarzy? <laughs> Okej, no to problem Burgundii i Dijon się rozwiązał. Jeszcze Lotaryngia podeszła. No cóż, serio, Francja ma jakiś endzik w tym okresie. To jest 1237, a Francja ledwo żyje. Dobra, koniec tury. A, awansowałeś, biczku. Ty jesteś księdzem bożym. Przebiegłość, korupcja, daj to i daj to, cyk. Kolejny, który przychodzi, błaga zajączku, ty no normalnie wściekły z łukiem angielskim, nie niszcz nas. No dobra, umowa handlowa. Wyznaczono misję. Jego świątobliwość żąda, byś wniósł pomnik ku czci Pana na tych ziemiach, żeby wierni mogli oddawać mu cześć. Zgnieść budynek zastępujący religię tury, kult chrześcijaństwa. Na razie ciężka sprawa. O, Szwajcarzy zdobyli Dijon. Okej, no to rozwiązuję tam jedną kwestię. Idziemy do Lyonu, zobaczyć, co się dzieje. To jest nasz szpieg. Szpieg powinien zdążyć. Lyon, podpal, sabotaż budynku. Zadaje nieznaczne obrażenie kilku budynkom, zadaje znaczne obrażenie konkretnej budowli. Weź podpal, co się da. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zapalniczka? O. Ej, ci agenci są mega mocni i tak szybko awansują, że to jest straszne. Dobra, armia. A gdzie tu jest przejście? Tu jest przejście. Cyk, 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 cyk. Lecimy. Chociaż... Poczekaj, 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 poczekaj. Następną turze byś wszedł, czy nie? Moglibyśmy jeszcze jedną na Dobra, walić. Uzupełnienia. Po co komu uzupełnienia? Wola Kaisera. Mogą się obrazić, że przebiegamy po ich ziemiach, ale trudno. Naprawione, wszystko naprawione. Minus 6 do zadowolenia. Przeżyjecie. 5900. Mógłbym jeszcze coś pobudować. <clears throat> I faktycznie, ja wiem, ogarniam, że jest coś takiego jak ogólna żywność i że osady, ja mam ten debuff, że osada sama z siebie nie wytwarza żarcia, no ale sorry, jak robimy osadę pod handel i mamy ograniczone sloty, No to ja nie mogę sobie pozwolić, żeby tu trzymać dwie farmy, żeby im się żywność zgadzała. No minus 110 to musiałbym, nie wiem, dwie farmy na tym, znaczy dwa budynki do żarcia na tym poziomie trzymać. No to kompletnie się nie kalkuluje. Kompletnie. Ja tu miałem coś zbudować. Farma pszenicy, majątek, ja tu miałem zbudować karczmę. Tak, na pewno karczmę mieliśmy zrobić. Nie pola, plac miejski zrób. No i znów pieniędzy nie ma. Na nic pieniędzy nie ma w tej Anglii. Kontrolujemy całe wyspy, pół Francji najbogatszej i pieniędzy nie ma. Rozumiesz? Rozumiesz? Pieniędzy nie ma w tym kraju. Znajomy końca tury. Znajomy końca tury, a nie znajomy Araba. Koniec tury, poproszę. A to jest nawet opisane w sumie. Jeśli chcemy uniknąć wojny domowej, musimy znowu pozyskać jego lojalność. Misja się powiodła. Zadowolił się gościem odpowiedzieć, wykonanie jego zadania. Ej, nic nie zrobiłem. Halo. Nic nie zrobiłem. Misja powiodła się. Kult chrześcijaństwa łacińskiego. Kompletnie nic nie zrobiłem. Nie wiem, czy to weszło, że naprawiłem jakiś kościółek tutaj i mu zaliczyło questa? Nie no, fajnie. Fajnie, podoba mi się, podoba mi się. No dobra, Filip, gdzie ty jesteś? Filip. Czy ja mogę coś z tobą zrobić? Pozyskaj lojalność, Filip. Tak, pozyskaj lojalność, bo Żbiczek się buntuje. Dijon nawet nie ma garnizonu, rozumiesz? Rozumiesz, że Dijon nawet garnizonu nie ma, to nawet szpiegiem, znaczy zabójcą, asasynerem nic nie mogę zrobić. Naprawdę? Nic? Nothing? Nothing, bo tu nie ma armii. Czyli co, ja podejdę i tak po prostu Joselina jest chyba trzeci już francuski król. No nic, dobijemy agonię Królestwa Francji.
Kennel dogs.
Dorzuć jednego żbiczka. Trzymaj oblężeniem. O, to tam sam król będzie dowodził. No, muszę mu przyznać, że i tak długo wytrzyma. Jak zaczynamy w 1212, no to te 26 lat jakoś przeżył.
God himself!
Wojny totalnej. To już pozwolę sobie na automacie rozegrać. Może być zbalansowana, jeb. I tak właśnie wymazujemy Królestwo Francji. Minimalne straty. I okupacja Boża. Dzień dobry. Szpiegach mój szpiegu. Lecimy teraz do Delfinatu. Weź podpal, żeby wiedzieli, że nadchodzimy. Żeby mogli się przygotować.
I feel Christ's presence.
Przez chwilę myślałem to są opóźnione powiadomienia. Czasami na koniec tury też mi wywala powiadomienie, gdzie, że coś tam zrobiliśmy. Przez chwilę myślałem, że chłop podpalił jakiś budynek i przy okazji spalił <laughs> zarządcę tego. Porażka, ty, nie udało mu się. Pierwszy raz mu coś się nie udało. No ale nie mogę nic z tym zabójcą zrobić. Jest mi smutno. Jest mi bardzo smutno.
Ready for orders.
Jedną turę przeczekamy? Tak, myślę, że jedną turę możemy przeczekać i ktoś to awansował.
Ready for battle.
Morale, autorytet, cyk, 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 cyk.
We hunger for battle.
Pewnie znowu muszę wszystko naprawić. Fajnie.
Chciałem powiedzieć, że mamy pieniądze i mogę coś zainwestować, bo mieliśmy 8000. Nie, zainwestujesz w naprawę budynków. Filip awansował, on w ogóle ma bazową lojalność -2. Przebiegły Filip, ma 69 lat, no to jeszcze troszeczkę. Shimon awansował. Shimon jest naszym szpiegiem, zarządcą w sumie. Podpal, korupcja, przebiegłość, autorytet, to trzeba by mu dać. Edmund też awansował. Edmund jest... Czym ty jesteś, Edmund? Jesteś gubernatorem. Bogactwo i autorytecik. No to mega przyda się, no bo to jest dwa zadowolenia, tu każde zadowolenie jest na wagę złota. Także gdybym wiedział, to bym wcześniej to wrzucał. Dobra, ale myślę, że tutaj wam... O, ty, armia francuska z morza powstała. Zdesantowali się nam.
An alliance would truly benefit us all and keep enemies certainly away.
Tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się jeszcze o 15 i 18 i myślę, że dzisiaj uda nam się już zakończyć.
Will you move to meet us?
Bo serio, Anglia na tym... No gramy na najwyższym poziomie trudności, ale Anglia tutaj jest mega prosta. Znaczy to, co chcieliśmy, co chciałem osiągnąć, zrobiliśmy, czyli zobaczyliśmy, jak modyfikacja działa, jak to wygląda. Jestem zadowolony, idzie w dobrym kierunku, bo idzie w kierunku medievala. Także oby dalej. Ale to jeszcze nie jest końcówka, bo ja już chciałem podsumowywać. O 15 się widzimy. Cześć, trzymajcie się na razie, elo.